Fajnie, że tą, ten mundial będziemy zaczynać w takim pozytywnym nastawieniu, gdzie, gdzie te ostatnie, powiedzmy, sparingi, mecze towarzyskie całkiem nieźle nam poszły i bez straty seta udało się je wszystkie powygrywać. A to zawsze gdzieś nastawienie, nastawienie głowy będzie fajniejsze i będzie nam łatwiej wejść w te Mistrzostwa Świata i rozpocząć, mam nadzieję, dobrze. Jakby wydaje mi się, że kandydatów do złota jest kilku. Jest bardzo mocna Francja, która zaprezentowała pokaz e, umiejętności na V N L-u, jest, jest mocna drużyna z, z Ameryki, więc jakby faworytów jest kilku. E, nie sądzę, żeby tutaj ktoś w stanie był powiedzieć, że na pewno ta reprezentacja wygra, więc na spokojnie do tego raczej podejdziemy. Jakby nie widać stresu, wydaje mi się, że niektórzy chłopaki już nie jeden turniej mają za sobą, a, a nie wiem, nie będziemy chyba na siłę pokazywać, że się jakoś nie wiadomo tym przejmujemy i stresujemy, bo nie ma co na siłę takich rzeczy wymyślać i, i, i gdzieś sobie w głowie zaprzątać myśli, tylko na spokojnie do tego podejść. Wydaje mi się, że to nam zaprocentuje. Ja jak nie odczułem jakiegoś dodatkowego stresu, czuję się to jak zawsze, więc zobaczymy pewnie jak przyjdzie dzień meczowy albo coś, to, to ten stres się zacznie, ale to wydaje mi się jest normalna rzecz, bo to nieważne, czy są Mistrzostwa Świata, czy mecz ligowy, zawsze na swój sposób jest stres większy, mniejszy, więc na pewno spodziewam się, że w dniu meczowym na pewno coś takiego będzie, a na ten moment na razie jest chill. Znaczy wydaje mi się, że jakby tej hali nie trzeba za bardzo przedstawiać. Ja osobiście może nie grałem tutaj tysiąca czy x ilu spotkań, ale na pewno hala przyjemna, blisko trybuny. Dzisiaj co prawda nie było kompletu, ale temperatura była, była dosyć gorąca, więc, więc sądzę, że jeżeli, jeżeli będzie tutaj komplet taki, jak, jaki ma być na Mistrzostwa Świata, to co, to jeżeli będziemy wchodzić z kwadratu dla rezerwowych, to nie musimy się mać o rozgrzanie, bo, bo dzisiaj było naprawdę duszno i sądzę, że jeżeli będzie tu taka atmosfera, jaki każdy, jak, jaka jest na każdym meczu przy pełnych trybunach, to nie musimy się specjalnie jakoś super grzać w kwadracie. Dobrze, gra, dobrze grać, dobrze grać, dobrze zagrywać, przyjmować, atakować i ogólnie dobrze grać w siatkówkę. Wtedy najprawdopodobniej mam nadzieję, że będziemy. Ale no jakby ciężko powiedzieć. No my zrobimy wszystko. Wydaje mi się, że każdy z chłopaków jest w stu procentach skupiony i sfokusowany i jeszcze jakieś inne słowa bym tutaj mógł mówić, żeby, żeby określić to, jak bardzo my chcemy wygrać to Mistrzostwo Świata, ale jaki będzie rezultat, to naprawdę się dowiemy. To jest sport i tutaj wszystko się może zdarzyć. My zrobimy wszystko, tak jak mówię, żeby, żeby zdobyć to trzecie Mistrzostwo Świata z rzędu, ale tak jak przed chwilą powiedziałem, to jest sport. Fajnie, na pewno się fajnie grało i zdało nam się zamienić gdzieś kilka, kilka słów w hotelu, bo, bo śpimy w tym samym, więc na pewno, na pewno sympatyczny, uśmiechnięty. A, a co do jakby, jakby treningów jeszcze nie jestem w stanie się wypowiedzieć, no bo jeszcze z nim nie pracowałem, ale słyszałem dużo pochlebnych opinii od chłopaków z Rzeszowa. Wydaje mi się, że trener dobrze wie, jakich ma zawodników u nas w klubie i nie trzeba mu e, prezentować swoich umiejętności. Na pewno fajniej zagrać fajny mecz niż, niż jakąś totalną klapę, ale, ale wydaje mi się, że trener jak, tak jak rok temu już jak był w Rzeszowie, to widział, na co stać naszą drużynę. Dużo się nie zmieniła tak naprawdę. Większość dwunastu zawodników jest tych samych, więc on wie, e, wie co, co u nas w Jastrzębskim Węglu ma i, i mam nadzieję, że będzie, będzie potrafił fajnie to wykorzystać.
No ale na spokojnie, jakby to jeszcze na to będzie czas. Na razie skupmy się, ja osobiście skupiam się na Mistrzostwach Świata, a za, mam nadzieję, e, kilka tygodni, jak już wrócę do klubu, to wtedy będzie fokus na, na ligę.